Baza do zupy i przeróżnych sosów, nadający kolor dodatek do fasolki po bretońsku czy gulaszów. Przecier pomidorowy domowej roboty daje nam oprócz naturalnego smaku pewność, że spożywamy tylko to, co naprawdę chcemy spożyć, bez zbędnych czy nawet szkodliwych dodatków. Zapraszamy do przygotowania go z nami. Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek poświęcimy na pokazanie Państwu, jak przygotować domowy przecier pomidorowy. My przygotujemy sobie przecier z 5 kg pomidorów. Najlepiej jest wybrać pomidory, które zawierają dużą ilość miąższu, na przykład bawole serca, pomidory malinowe albo limo, których my użyjemy dzisiaj. Oprócz pomidorów potrzebujemy też soli, pieprzu lub innych przypraw do smaku. Pomidory kroimy w ósemki lub mniejsze kawałki, wrzucamy do garnka i garnek stawiamy na ogniu. Pomidory będziemy smażyć około pół godziny do 40 minut, aż się rozpadną. Na początku smażenia pomidory musimy mieszać, aby się nie przypaliły, ale już wkrótce puszczą one wystarczającą ilość soku, abyśmy nie musieli się martwić o przypalenie. Garnek z pomidorami, które rozpadły się, zmiękły i od których oddzieliły się już skórki, zestawiamy z ognia i pozostawiamy do wystudzenia. Kiedy nasza pomidorowa papka jest już tylko lekko ciepła, przystępujemy do jej przecierania. Ja użyję ręcznego przecieraka, który posiada przystawkę mocującą, szeroki praktyczny podajnik oraz separator, który oddzieli nam wytłoczyny od przecieru pomidorowego. Nasz przecierak sprawdził się idealnie, co widać po stosunkowo małej ilości wytłoczyn, a dużej ilości klarownego, gęstego przecieru. Teraz ten przecier musimy postawić na ogniu i gotować około 30 minut lub więcej, w zależności od tego, jaką gęstość przecieru chcemy uzyskać. Przecier możemy już nakładać do słoiczków, które oczywiście powinny być czyste, wyparzone i ciepłe. Ja wybrałam słoiczki o bardzo prostym, uniwersalnym kształcie i pojemności 200 ml, a do nich mam zakrętki z warzywnym motywem. Napełniam słoiczki, zakręcam i za chwilkę będę je pasteryzować. Dziś wybrałam sobie metodę pasteryzacji na sucho, czyli w piekarniku. Na blaszce kładę arkusz papieru do pieczenia, na którym układam słoiczki w taki sposób, aby nie stykały się ze sobą. Nastawiam piekarnik na temperaturę 130 stopni i od momentu uzyskania pożądanej temperatury będę pasteryzować słoiczki przez 25 minut, po czym pozostawię je do całkowitego wystudzenia w piekarniku. Z naszego przepisu otrzymaliśmy ponad 3 litry wybornego domowego przecieru pomidorowego. Więcej przepisów, praktycznych porad, a także informacji o naszych ulubionych artykułach, w tym tych, które wykorzystaliśmy do realizacji tego odcinka, znajdą Państwo na stronie www.chomik.pl, a także na naszej nowej stronie internetowej piwniczkachomika.pl. Serdecznie zapraszamy!